Witajcie na kanale Retro Przyczepa, na którym wyremontowałem i modernizuję 31-letnią angielską przyczepę kempingową Swift Corniche z 91 roku. Ciach! No i co? W przyczepie jak zwykle panuje twórczy bałagan. A jest to spowodowane tym, że przede wszystkim muszę przearanżować tutaj tą przestrzeń kuchenną. Naprawdę życie w kamperze czy przyczepie bez szuflad to jest coś okropnego. Te tutaj szafki na górze przy czteroosobowej rodzinie i psie są po prostu niewystarczające. Jak widzicie, tam wszystkie gary leżą sobie tak jak leżą. Lodówka jest nie na tym miejscu co trzeba, także kolega Michał pomoże mi zbudować szafkę. Tutaj już taki tam rysunek poglądowy stworzyłem. Także lodówka trafi tutaj na to miejsce nad kole, tam gdzie była oryginalnie. Tu będzie jedna wąska szuflada, sztućce takie tam pierdółki, albo może dwie jakby węższe i chudsze. Na dole będzie jedna taka szuflada, albo taka otwierana szafka z klapą, a tu będą cztery takie kozackie szuflady, w które właśnie wejdą garki, talerze, może jakiś prowiant, wszystkie takie bzdury. No, będzie nowy blat, zlew będzie tutaj. No i będzie tak, jak miało być oryginalnie. No, to wszystko, co tutaj widzicie, to było taki <laughs> doraźne ratowanie sytuacji przed wyjazdem do Devonu, bo kuchnia była w totalnym rozpadzie po tym, jak wyprułem lodówkę i inne tam rzeczy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wszystko powstawało, zapraszam do poprzednich filmów. Oczywiście wszystko zrobimy pod kolor z takiego pięknego Lancaster dębu, żeby tutaj pasowało do tych frontów, także wszystko będzie tak jak jest. Wydaje mi się tylko, że fronty zrobimy białe, żeby tutaj jakby tak jeszcze rozjaśnić tutaj w tej przyczepce. Jeżeli macie jakieś pomysły albo sugestie, co by tu jeszcze można było wydziwić, no to jak najbardziej zostawcie komentarz pod tym filmem, na pewno się zainteresuję. O, tutaj jeszcze czeka mnie zabudowa tych otworów wentylacyjnych, które zostały po tej oryginalnej lodówce. Także na chwilę obecną zasłonię je taką folią bąbelkową izolacyjną, a w międzyczasie dowiem się, czy taka lodówka domowa powinna mieć chłodzenie tego typu, czy nie powinna mieć. Wydaje mi się, że nie, dlatego że też plecy tej lodówki są całe zabudowane, także nie ma tam tych takich żeberek, co zazwyczaj się nagrzewają. Nie wiem, jeżeli wy wiecie, to dajcie znać. Wszystkiego wiedzieć nie można. No i jest farba na malowanie całej przyczepy, także będzie pięknie tutaj, bialuteńko. Tutaj będzie piękny, siwiutki kolor, taki jak z przodu. I tu mam taki pomysł. Ten oryginalny napis Corniche To oczywiście go zlikwiduję, ale taką samą korniszową czcionką napiszemy retro przyczepa. Także to będzie taki delikatny akcent. Nie chcę tam za bardzo się rzucać w oczy, ale ci, co oglądają i znają, na pewno rozpoznają. Oprócz tego, że na tylnej szybie też pojawi się taki One Way Vision folia właśnie z logiem retro przyczepa. Także każdy, kto będzie jechał z tyłu, będzie wiedział. Tutaj może też zamiast tego Swiftu damy retro przyczepa, ale chciałbym, żeby to było tak zrobione ze smakiem. Opowiem wam jeszcze dobrą jedną historię. <laughs> Któregoś razu przyjechałem z tą przyczepą z wyjazdu z dziećmi i tak szybko chciałem wszystko poskładać. Rozłączyłem moją furę i zapomniałem odłączyć tego kabla. No i tak jak pociągnąłem, to po prostu ups, no i go zerwałem. Jedyne dobre jest to, że na pewno ta linka działa i zaciągnęła ręczny niesamowicie do góry. Nie wiem, czy to by wyhamowało przyczepę, bo pewnie ona by tym dyszlem o ziemię uderzyła, gdyby się zerwała, ale no na pewno uruchomiła hamulce. Także wszystkie przyczepy w Anglii od 2011 roku muszą mieć taki kabel. Zamówiłem nowy, banalnie prosto się go tam podłącza pod spodem do tej dźwigni odręcznego, po prostu takie oczko. Także pokażę wam przy najbliższej okazji, jak to szybko robię. Nie jest to, że tak powiem, jakaś tam wielka filozofia. Co jest grane w przyczepie? Coraz bliżej wiosny. Coraz bliżej wiosny znaczy, że coraz bliżej wyjazdów. No i przez to, że robi się ciepło, to zajmiemy się malowaniem i przede wszystkim odświeżenie tych obrzydliwych okien. Bo naprawdę te ramki, jeżeli je poczernię tą farbą do plastików, którą tam pokazywałem w którymś odcinku, to naprawdę będzie super. No i chciałbym jeszcze mieć czarne szyby, ale nie wiem, czy to się uda. A z rzeczy takich przyjemniejszych to właśnie na lodóweczkę trafia nalepka naszych znajomych Terasfera, którzy zbudowali bardzo fajnego campervana. W tej chwili podróżują nim po Anglii, ale wybierają się też niebawem do Hiszpanii. Także kibicuję im bardzo mocno. Proszę bardzo, nalepeczka trafia. Pozdrawiam Terasfera. Dwa słowa jeszcze o tej nieszczęsnej baterii. Albo i szczęsnej. No, ogólnie <laughs> zostałem trochę zniszczony tutaj pod tymi filmami przez ludzi, którzy oskarżają mnie o bycie samozwańczym ekspertem. Oczywiście nie jestem żadnym ekspertem, buduję tą baterię amatorsko, nie mam żadnego zaplecza, żeby ją super fajnie zbudować, także staram się to zrobić takimi sposobami domowymi. No, na czym sprawa stanęła? Ten najtańszy BMS po prostu nie nadaje się do niczego. Z bardzo prostej przyczyny. Muszę mieć BMS, który ma Active Balancing, czyli w momencie, kiedy którakolwiek z tych celi spadnie poniżej jakiegoś tam parametru, to ten BMS zacznie pracować i zacznie balansować prąd między tymi celami, żeby, że tak powiem, uratować prąd w całej baterii. Na chwilę obecną zmierzyłem to, jedna z celi, bodajże pierwsza, spada mi na 2,7 V i po prostu BMS rozłącza już wszystko, a że tak powiem te jeszcze trzy cele mogłyby pociągnąć dużo więcej prądu. Także te 85 Ah, które udowodniłem, to mam nadzieję, że okażą się 100 amperogodzinami przy lepszym BMS-ie. Później Wam pokażę, jaki BMS zamówiłem, także mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Też tam znawcy tematu twierdzą, że warto by było zerwać tą białą nalepkę i zobaczyć, co jest pod tą nalepką, bo rzekomo tam są jakieś ciekawe napisy, które świadczą o tym, kto naprawdę wyprodukował tą baterię. Także przy okazji, jak będę przerabiał to, na pewno pokuszę się o to i po prostu zdejmę to, odkleję, pokażę Wam, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Tutaj cały czas chodzi o to, że na podstawie moich doświadczeń <laughs> i moich błędów, żebyście zobaczyli, jak to wychodzi i po prostu nie popełniali tych błędów. Nie chodzi tu o żadną profeskę, o żadne pouczanie i bycie ekspertem. Po prostu mam przyczepę, chcę mieć fajną baterię, próbuję to zrobić, wychodzi jak wychodzi, no i tyle. No, możecie zrobić lepiej lub gorzej. Powodzenia. Tak, bateria ostatecznie będzie siedzieć tutaj, o dokładnie w tym miejscu, ale to jeszcze później. Tutaj sobie odpoczywa mój kwasiak. Przyda się jako backup. Mam też nowy zamek do łazienki. Tutaj taki porządny, nie taki o, dziadowski, gdzie kobiety z długimi paznokciami nie mogą otworzyć. Także będzie prawdziwy, elegancki, taki z kampera, jak się należy. No i tutaj w łaźni trzymam moje zbiorniki. W tej chwili one są poodkręcane, żeby tam sobie powietrze świstało i broń Boże nic nie skisło. Ale jak widzieliście na jednym z moich pierwszych filmów, jak zaczynałem ten kanał, trzeba przed każdym sezonem wyczyścić ten cały system wodny. Także niedługo czeka mnie znowu Pura Clean i napełnianie całego systemu 24 godziny, żeby ten środek, detergent, czy jak to się tam nazywa, sobie działał. No i oczywiście później wypłukanie tego wszystkiego i na pewno wtedy tutaj, no nie mówię, że będzie to woda pitna, ale na pewno nie będzie żadna skiśnięta. A jeszcze nie zapomnijcie, jak będziecie czyścić swój system wodny, to bardzo ważna jest wymiana tego filtra, dlatego że jak wprowadzicie detergent do systemu, to na pewno on zostanie w tym filtrze. Także system czyścimy na starym filtrze, a jak już jest wyczyszczony i przepłukany, to wkładamy nowy filtr i płuczemy jeszcze raz. Taka moja rada. To nie jest drogie, tam kosztuje z 10 funtów. No i co? Poza tym w przyczepce wszystko jest elegancko. Jak to wszystko zrobię, To wybierzemy się do bardzo fajnego kempingu. Moje dzieci bardzo lubią zwierzaczki i na pierwszy wyjazd znalazłem bardzo fajny kemping, na którym są adoptowane zwierzęta. Pokażę Wam jeszcze jeden fajny gadżet. Ogólnie, jeżeli nie zabieramy przedsionka ze sobą, to jest zazwyczaj problem tego typu, że nie wiadomo, co zrobić z butami, szczególnie butami dzieci. Wiadomo, gumaki to tam się chowa pod spód, pod przyczepę, no ale dzieci mają jedne buty, drugie, trzecie kapcie i teraz nie wiadomo, co z nimi robić, walają one się tutaj w przejściu, jest ciężko. Także kupiłem takie cudeńko, które wygląda mniej więcej tak. Nie wiem jeszcze, jak to się montuje, nie wiem jeszcze, jak to działa, ale mniej więcej będzie tak i tu będzie wkładało się buty. Także zamontuję sobie tutaj jedno, może drugie i tutaj na tej ścianie jeszcze dwa. Także jak będziemy wyjeżdżać przyczepą, to wszystkie buty będą pięknie ułożone, jakby nie będą leżały w przejściu. Zamówiłem to z AliExpress, nie było to drogie. Jak tylko się z tym uporam, to pokażę Wam, jak to działa. Wydaje mi się, że to działa raczej tak. I tu się wkłada buty. Nie wiem, dowiem się. Powiem Wam jeszcze taką historię, że te wszystkie gąbki materace przetrwały tutaj całą zimę elegancko i nie ma tu ani żadnego dziwnego zapachu stęchlizny. Są one suche. Ogólnie przyczepa nigdzie przez zimę nie zaciekła, a ostatnio strasznie lało. Ja tutaj wszystko sprawdziłem i naprawdę wszystko ma się w jak najlepszym porządku. Także chyba zrobiłem niezłą robotę w zeszłym roku. Powiem Wam jeszcze jedną taką historię. Kurde, robi się ciepło, dzisiaj 16 stopni. I tak, jednego sąsiada nie ma tu, kolejnego sąsiada nie ma tu, kolejnego nie ma tu, kolejnego nie ma tam. Tam też coś się zmieniło. Także wychodzi na to, że sezon karawaningowy ma się bardzo dobrze. Wszyscy jeżdżą. Czas i na retro przyczepę.
Co, jeżeli lubicie mój kanał, jeżeli lubicie tutaj i popieracie i wspieracie moją działalność, także zostawcie łapki w górę. Zachęcam do pozostawiania komentarzy. Nie wiecie, co napisać, to nie wiem, napiszcie sekrety przyczepy. No i co, zachęcam do śledzenia tego kanału, oglądania moich filmów. Wszelkie porady pod tym filmem mile widziane. No i co, do zobaczenia. Cześć!